Zostań strażakiem. Na maniaczku. Na maniaczku.
Stoją partyzanci. Siemaneczko, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj trening z Jankiem i z Kamilem. Z Kamilem się widzę pierwszy raz. No i takie, takie zrobiliśmy dzisiaj podstawowe tipy, co chodzi o technikę biegową oraz podciąganie. I teraz Wam pokażę, w jaki sposób uczyć się techniki biegowej. Technika biegowa wpływa i na to, w jakim będziecie, no oczywiście, w jakim stylu będziecie przebiegać beep test, tak? Bo uczymy się motoryki, wzorców ruchowych, no i też się przyda to oczywiście na kopercie wszędzie, gdzie biegamy. Teraz tak, pokaż, pokaż, pokaż Janeczku, skip A. Skip A, pokazuj, pokazuj, dobra. Teraz się poruszając do przodu. Kolano, kolano i stopa, stopa, stopa. O, kolano bardziej. Dobra, przerwij sobie teraz. Ok. Widzicie? Nie jest źle, są poprawki małe do zrobienia. Troszeczkę trzeba nad rękoma jeszcze popracować. Kolano, co chodzi o kolanko, w ten sposób nie jest powtarzalny ruch jeszcze do końca, ale i tak jest spoko, jeszcze stopka. Nie jest, nie jest aktywna, tylko często tak się zdarza. Ale żeby do tego, do tego etapu, do tego etapu dojść, to teraz pokażcie troszeczkę do przodu, Kamilku, do, do, do przodu, o, dobra. I teraz zrobimy, no żeby do tego, do tego dojść na początku, no, no ćwiczenie, kładziemy się na ziemię, panowie. I okay. Ładnie, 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 ładnie. Wolniej, wolniej troszkę, wolniej trochę. Ok. Zróbcie pauzę w szczytowym tym. O, dobra. Tutaj tak, kąt prosty musi być, stópka zadarta. Ty masz trochę, Kamil, stópkę za wysoko. Stopę za wysoko. Nie, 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 nie skręconą. Akt- o. Aktywna musi być, czyli nie tak, tylko tak. O, dobra, i lecimy dalej. I to jest pierwszy, pierwszy stopień do, do tego, żeby nauczyć się skipów, moi drodzy. Na razie na ziemi dbamy o to, żeby kontrolować brzuch, prostowniki grzbietu. Zrób sobie przerwę, zrób sobie przerwę. Czyli tak, brzuch, prostowniki grzbietu, żeby kręgosłup był w odpowiedniej anatomicznej pozycji, bezpiecznej. Jak już to ogarniemy, no to wtedy co? Wstajemy. Wstajemy, no i w miejscu lecimy. Ręce, ręce ładnie. Janek, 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 te ręce ładniej dopracuj. Spokojnie, bez, bez tego na razie, w miejscu. O. Łokieć bardziej do tyłu. Wolniej, Janek, wolniej, wolniej, wolniej. Wzorzec popraw. O, i kolanko teraz dobrze. Za wysoko, Kamil. O, dobra.
Okay. No i gdy na, chwila przerwy. Gdy nauczymy się na ziemi w odpowiedni sposób pracować kolanem i stopą, no to wtedy dokładamy, dokładamy tego typu ćwiczenie, czyli w miejscu trzeba dopracować ręce. Pokaż w jaki sposób te ręce, albo pokaż na mnie, nagrywa, zaczekaj, trzymaj. O, w ten sposób ręce pracują. Kolec biodrowy, łokieć, tu nie za daleko, o, w ten sposób. O, w ten sposób pracujemy rękoma. Ok. Dobra, lecimy. Lecimy. Dobra. No i teraz szybciej. Spróbuj też, Kamil, sobie zrobić teraz, no. O. Zwróćcie uwagę, tu różnica w zaawansowaniu, ale to wszystko do dopracowania, wszystko do dopracowania. Dobra, i szybciej, szybko teraz. Przed skokiem, przed skokiem. Stopę, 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 Janek, Janek, stopę, lepiej to kolano, lepiej kolano. Stopę bardziej do przodu, za... o, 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 o. I w miejscu szybko, dawaj, ciśnij. Ty też spróbuj, Kamil, do przodu, lecisz do przodu. To jeszcze szybciej do przodu, gęściej do przodu, gęściej do przodu, o, o, o. Kolanko, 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 Janek. Dobra, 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 dobra. Dobra, przerwa. I to, moi drodzy, podstawa, co chodzi, co chodzi o technikę biegową. Im wzorce ruchowe będą lepsze, tym będzie się to lepiej przekładać na czasie, czy na kopercie, czy na beep teście, tak? Dzisiaj sobie jeszcze zrobimy podciąganie, a podstawą do podciągania też oczywiście brzuch, prostowniki grzbietu, dwa ćwiczenia, hollow body i arch body position. Janeczku, dawaj, zaraz się napijemy, czekaj, czekaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra, i na glebę. Ale nie, najpierw sobie, najpierw ten, najpierw kołyskę pokażcie, różne warianty, różne warianty. Ty robisz tylko z kolanami tymi, dobra? Nic więcej. Dobra, Janek tu skaluje, jedno kolano. Tu ważne, o, tu. Drugie kolano. Niżej te nóżki i proste, i proste, proste. Czekaj, ja teraz pokażę, weź, nagrywaj, na mnie pokaż. O nie, wstań, wstań, wstań. Czyli tak, o. I przejście na arch. Tak. Czyli te dwie pozycje, hollow body, to co przy kippingu, tak? Im lepiej to będziemy robić. Pamiętam jeszcze, żeby mobilizować barki, żeby te wahadło było większe. Więc to są podstawowe, moi drodzy, ćwiczenia, żeby w ten sposób to wykonywać. Zaraz sobie, zaraz sobie pójdziemy. Zaraz sobie pójdziemy na drążek i na drążku sobie to przećwiczymy. Dobra, panowie, bo to już któraś tam runda. Ja sobie jeszcze coś pogadam i chwilę sobie odpocznijcie, dobra? Dobra.
I tak to, moi drodzy, wygląda trenowanie, trenowanie ze mną. Pokazuję krok po kroku, w jaki sposób metodycznie wykonywać ćwiczenia, w jakiej kolejności, w jakim stopniu trudności, żeby po prostu polepszać swoją motorykę i żeby to się przekładało na czasy na różnych konkurencjach podczas naboru. Pyta się cię często odnośnie moich e-booków. Pierwszym e-bookiem, który przyko-, przy-, przygotowałem w zeszłym roku w czasie pandemii, Trenuj w domu, zostań strażakiem. Tutaj widzicie, trening jest rozpisany w taki sposób, żeby wykonywać go stricte w domu, gdyż no wiadomo, sezon pandemii był i tak dalej, nie było siłek i tak dalej i tak dalej. Ta książka, ten e-book jest napisany w taki sposób, że macie dokładnie trening po treningu rozpisane, w jaki sposób ćwiczyć danego dnia i ten trening można wykonać w domu. Jest to taka, można powiedzieć, ogólno rozwój, rozwój, rozwojóweczka rozpisana na kilka miesięcy, moi drodzy. A teraz tak, kolejnym rodzajem e-booków, które, które napisałem, jest, są Przestań marzyć, zacznij działać. Trzy rodzaje, trzy rodzaje, co chodzi o konkurencję, bo zrobiłem dla beep testu. W beep teście cała uwaga, znaczy nie cała uwaga, bo trening jest tak naprawdę ogólnorozwojowy, tak jak pozostałe, czy, czy, czy podciąganie na drążku, czy też koperta, ale jest, ma większy akcent położony na treningi kondycyjne, na, oparte na prostych treningach schodkowych, biegowych, czyli treningi pod beep test w skali, przepraszam, w formacie sześć tygodni, dwa miesiące, trzy miesiące, co chodzi o rodzaje różne, nabór z ulicy, czy też S G S P, czy aspirantka. Zawartość jest taka sama, te e-booki różnią się jedynie, jedynie tym, że warstwa opisowa odnośnie czy tam Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, czy tam naboru z ulicy, czy tam aspirantek, po prostu ta teoria, taki wstępik, opisałem, jak wygląda edukacja mniej więcej w tej szkole i tak dalej, czym to się różni, ale sam stricte yy, zawartość treningowa jest taka sama, moi drodzy, więc tutaj się tym nie su-, nie sugerujcie. Tak naprawdę jak ktoś chce startować do aspirantki, może sobie e-booka kupić yy, odnośnie S G S P, bo tylko sobie wtedy więcej o S G, o S G S P wiadomości teoretycznych się dowie, więc tak to wygląda, tak to wygląda z, z e-bookiem pod beep test. Yy, Innym rodzajem e-booka z tej serii jest Przestań marzyć, zacznij działać, podciąganie na drążku. Podciąganie na drążku, tak jak w poprzednim e-booku, jest to też trening ogólnorozwojowy w różnych formatach, sześć tygodni, dwa miesiące, trzy miesiące. Jest po prostu nacisk położony bardziej na elementy siłowe, ale w sumie te treningi są jakby schematycznie podobne, podobne do siebie, tych samych ćwiczeń można powiedzieć, że używamy. No, w podciąganiu już dochodzą troszeczkę takie właśnie specjalistyczne ćwiczenia jak hollow body czy arch body i tak dalej.
Więc wygląda to w taki sposób i tak samo. E, e, nabór z ulicy, aspirantka S G S P, tylko się różni tą wstępną warstwą teoretyczną, żebyście się mogli dowiedzieć, jak wyglądają te różne rodzaje, rodzaje naboru. Z tej serii kolejnym, kolejnym e-bookiem jest yy, Przestań marzyć, zacznij działać, bieg po kopercie, czyli też ogólnorozwojowa, ogólnorozwojowa trening przygotowany tak, żeby motorycznie Was rozwijał i akcent położony na kopertę. Więcej ćwiczeń, więcej ćwiczeń jest właśnie pod kopertę, pod ćwiczenie, pod ćwiczenie, słuchajcie, yy, no techniki biegu, koordynacji ruchowej i tak dalej. Ale nie oznacza to, tak jak mówiłem, że w tych poprzednich też nie ma tych ćwiczeń. Są, tylko są akcenciki, moi drodzy, bo w sumie schematycznie te e-booki są do siebie podobne. Kolejny rodzaj e-booka, wygaszenie czternaście dni przed naborem, bo moi drodzy, sprawa wygląda następująco, że bardzo dużo ludzi, którzy startują w naborze, przegrzewa końcówę i traci formę przed samą, przed samym naborem, czy tam też w trakcie, gdyż za dużo, za dużo po prostu wkłada intensywności, objętości w to i później się organizm przepala i tak to, tak to wygląda. Dlatego ten e-booczek. I teraz moje naj-, najnowsze dzieło, kompendium, kompendium, słuchajcie, wiedzy pożarniczej, naborowej. Plan, raczej e-book, który, który ma kilkadziesiąt stron, tam bodajże ponad siedemdziesiąt. Plan treningowy jest już rozpisany z góry na dziewięć miesięcy. Zawiera fazy różne treningowe, czyli trzy miesiące dbamy bardziej o kondycję, trzy miesiące bardziej o siłę, wytrzymałość i później <coughs> trzy miesiące przed naborem, gdy już się robi cieplej, <coughs> elementy biegowe, czyli element, przepraszam, elementy kopertowe, czyli trening pod kopertę, więcej tego i w taki sposób jest to rozpisane, że przez dziewięć miesięcy sobie można trenować, każdy dzień opisany, wszystkie ćwiczenia, każdy, każdy trening krok po kroku opisany w taki sposób, że naprawdę no nie da się, nie da się nie zrozumieć. Poza tym moje treningi są proste, bo im dla osoby, która jest początkująca, im treningi są prostsze, tym lepiej tak naprawdę. I ogólnie no prostota i minimalizm to moja, moja, słuchajcie, <laughs> moja maksyma. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. A co chodzi jeszcze o to, to tak naprawdę wszystkie treningi możecie, możecie wykonywać w domu, nie potrzebuj-, gdyż nie potrzebujecie specjalistycznego sprzętu. Wiadomo, że się łatwiej wykonuje trening gdzieś na dworze, tym bardziej jak tam mamy drążki, czy gdzieś na przykład na siłowniach chcemy sobie jakieś elementy czy gimnastyczne po-, poćwiczyć, ale to samo zrobicie naprawdę w domu. Możecie sobie na podwórko wyjść, na podwórku wykroki czy pompki i tak dalej robić. Nie jest potrzebny żaden sprzęt, poza pulsometrem, butami do biegania, strojem sportowym i tak naprawdę drążkiem, bo ciężarów nie trzeba do tego używać. Wszystko body weight, moi drodzy. Wszystko body weight. A jak macie jeszcze jakieś pytania, możecie do mnie napisać na priv, zawsze z przyjemnością na wszystko odpowiem. Polecam siebie bardzo serdecznie. E-booki to jest jedna forma współpracy, a inna forma współpracy są to po prostu kursy. A tak naprawdę kursy jest to wiedza Po prostu rozwinięta, która, ma, która jest w e-bookach, to całe moje doświadczenie, które wlewam w cudzysłowie na papier, później wbijam do głowy moim młodym adeptom na szkoleniach, żeby krok po kroczku wszystko robić z głową, żeby nabory zaliczać i żeby zostawać strażakami, bo to mnie najbardziej jara w tej robocie. Jak współpracuję z, z podopiecznymi, po pewnym czasie okazuje się, że tak samo jak ja, mój podopieczny zostaje strażakiem i wtedy nie ma większej satysfakcji, bo dzięki naszej współpracy zmienia się jego życie. Pozdrawiam serdecznie. Piszcie komentarze, jak macie cokolwiek, albo na priv. Yo, idziemy jeszcze zrobić podciąganie. Pozdrawiam. Dobra, Janek, dawaj tutaj, dawaj, dawaj. Dwa razy depresja, elewacja, żeby ładnie pokazać. Trzecie broda nad drążek i osiem sekund negatyw. Dawaj. Nie rusz, nie ruszaj głową. I dajesz. Trzymaj. I osiem sekund. Raz, dwa, trzy. Brzuch dopnij. Okej. Dobra, dajesz ty. Ty zrób sam, samo, samo ten, sam podchwyt. Podchwyt, podchwyt, podchwyt. Dobra, broda na drążek i negatywa. Przytrzymaj chwilę. I dobra, i schodź powoli. Równomiernie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do końca, do pełnego wyprostu. Do pełnego wyprostu, do, do pełnego. Okej. Dobra. Dzisiaj już nie, będzie, nie będziemy robić hollow i arch na, na drążku, <laughs> bo ja i kolega barki nas bolą i nie możemy tego pokazać, więc dzisiaj tego nie pokażemy. Ale Instagramik, Facebooczek, inne filmy możecie sobie znaleźć bez problemu. Pozdrawiam serdecznie, hej. Ho, ho, chodzony. Pięknie. Pięknie. Kończę, ciao. Jeśli chcesz, żebym Ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań strażakiem. Na maniaczku.
Być ofiarnym i mężnym.